Odarci z marzeń i złudzeń, tak to odebrali piłkarscy kibice wczorajszą porażkę na Råsundzie polskiej reprezentacji. Fakt, że nie będzie nas w barażach. Smutny był powrót ze Sztokholmu po powrocie minisondę z polskimi zawodnikami, a także z kibicami. Czy Janusz Wójcik powinien w dalszym ciągu prowadzić reprezentację, czy też nie, przeprowadził Bartek Heller.
To jest pytanie bardzo skomplikowane i trudno tutaj w, w, w dwóch, trzech zdaniach na ten temat coś powiedzieć. Uważam, że dużo zależy od władz związku. Jakie decyzje zapadną. To jedno jest pewne, musimy czekać na następne eliminacje i na losowanie do następnych eliminacji.
Nie wiem, kiedy im wybaczę, chyba przy, naj, przy najbliższym meczu dopiero, bo w tej chwili trudno, oni nie grali dzisiaj, nie grali.
Moim zdaniem było takie, że ten mecz właśnie Szwec- ze Szwecją w Chorzowie będzie najważniejszy i okazało się, co dzisiaj potwierdził wynik dzisiejszego meczu, że ten w Chorzowie mecz yy, dowiódł właśnie temu, że straciliśmy szansę na baraże.
To jest asekuracja. Oni y, i na Wembley ustawił ich defensywnie i tutaj. Tutaj oni nie chcieli wcale wygrać, chcieli zremisować. No. I poszedł błąd i tyle. No.
Mam nadzieję oczywiście, że w grudniu, jak będziemy mieli losowanie, że ta reprezentacja zostanie w tym składzie, jaka, jakim jest, zostanie trener i e, wylosujemy taką grupę, która będzie nas oczywiście satysfakcjonować.
Trener się zna na rzeczy, jednak powołał tych, którzy są lepsi w tej chwili.
Nie chcemy żadnych zmian.
Taka jest, wydaje mi się, normalna kolej rzeczy.
Janusz powinien zostać jednak z reprezentacją. Uważam, że na razie nie ma nikogo innego lepszego niż jednak on.
Panie prezesie, decyzja należy do pana, ale ja nie będę pana przypierał do muru, bo na pewno na to pytanie pan nie odpowie. Czy będzie zmiana selekcjonera narodowej reprezentacji, czy też nie?
Na pewno dzisiaj nie można odpowiedzieć na to pytanie. Przede wszystkim musimy spotkać się spokojnie, porozmawiać z trenerem Wójcikiem. Mamy na to trochę czasu, niech opadną emocje, niech opadną te pierwsze gorączkowe opinie. Że decyzja w dużym stopniu rzeczywiście należy do mnie, ale jak wspominałem w moich przedwyborczych programach, ja nie jestem indywidualistą, jestem zwolennikiem gry zespołowej i zarówno wiceprezesi z obecnym tu Zbyszkiem Bońkiem, jak i pion szkolenia, który chyba nikt nam nie zarzuci, że jest słaby, bo jest to w tej chwili przede wszystkim Henryk Apostel i Andrzej Strejlau. Zdanie tych ludzi też będzie bardzo brane pod uwagę.
Niektórzy mieli za złe, co między innymi słyszeliśmy w tej sondzie, że Polacy grają piłkę smutną, że nie ma radości w tym futbolu, że nie ma odwagi. Jak wy, panowie, to widzicie, jak to oceniacie?
To znaczy wiadomo, żeby grać piłkę ofensywną, żeby grać zdecydowanie, żeby grać piłkę, która się podoba ludziom, która pobudza, że tak powiem, adrenalinę, to trzeba przede wszystkim dysponować odpowiednimi napastnikami. Wiadomo, że U nas od dłuższego czasu trudno wyszkolić piłkarzy o światowego formatu w napadzie, w ataku i czasami jesteśmy zmuszeni, że tak powiem, grać piłkę taką zachowawczą, asekurancką i czasami jak bokser trzymać podwójną gardę, od czasu do czasu tylko wyprowadzić lewy, lewy prosty. Ja muszę powiedzieć, że oglądałem niedawno taki mecz reprezentacji Polski z Platinim i też kilka tak się dużo ostatnich meczy oglądał reprezentacji Polski. I tak żartując, nie żartując, to powiedział mi tak, wiesz, że wy macie dobrych rzemieślników, naprawdę dobrych, ale gracie troszeczkę smutno, bo wy właściwie nigdy nie chcecie powiedzieć albo my, albo oni, albo pięć cztery dla nich, albo pięć cztery dla nas, tylko zawsze dbacie o to, żeby nie stracić bramki i chcecie ich tam wszystkich wypunktować z kontry.
Czy ty się z tym zgadzasz, Paweł?
To ja mówię, każdy trener może tylko tak ustawić zespół, jakich ma zawodników. No, wiadomo, sytuacja punktowa była taka, że do ostatniego meczu żeśmy czekali i mogło być tak, że przejdziemy. Okazało się, żeśmy zaprzepaścili ze Szwecją w Polsce, bo już tego meczu takiego nie było, bo by był normalnie odważny mecz i myślę, że dwie drużyny, które już miałyby awans, na pewno by pokazały lepszy futbol.
Ja tu może zdradzę, co Zbyszek wczoraj mówiłeś, siedząc koło mnie na trybunie. Zbyszek powiedział, że gdybyśmy mieli w swoich szeregach, szeregach Larssona i Andersona, a resztę piłkarzy tych, których mamy, to na pewno byśmy ten mecz wygrali i jeszcze wiele, wiele innych. Po prostu nie mamy indywidualności.
Gdybyśmy mieli w swoich szeregach, napisała szwedzka prasa, tych, których przywieźliśmy na mecz, ale to tylko wspomnień dawnych czar, czyli Tomaszewskiego, Latę, Gadochę i Zbigniewa Bońka oraz Włodka Lubańskiego, to pewnie ten futbol by wyglądał inaczej. Ale mamy to, co mamy.
Tak, ale to, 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 to powinien być taki element budujący, a, bo rzeczywiście czasami my mamy te gwiazdy, legendy piłkarstwa, ale to wydaje mi się, nie powinniśmy tutaj tych paragonów czasami, Darku, bo może to tych piłkarzy młodych gdzieś w pewnym momencie deprymować.
Deprymować.
Wydaje mi się, że tutaj pytanie jest, dlaczego nie mamy napastników, dlaczego nam tak trudno jest strzelić bramkę, dlaczego ciągle gramy defensywnie. Po prostu tu chyba musimy wytworzyć jakiś system szkolenia w Polsce, żeby, żeby to było wiadomo z klucza, jakieś, jakieś wspólne programy.
No właśnie, do tego zmierzam, że nie brak to już głosów, a nie dzielić.
Piłka powinna dzielić, piłka powinna dziel- łączyć, a nie, a nie dzielić. I
Do tego zmierzam, bo pana poprzednicy, panie Michale, mieli to do siebie, że podejmowali decyzje. Nie udało się, zmieniamy selekcjonera. A nie rzecz w tym, żeby zmieniać selekcjonerów, tylko rzecz w tym, żeby zmienić to wszystko, co jest złe na dole. Nie tak dawno podczas jednego z posiedzeń Zarządu Polskiego Związku Piłki Nożnej podjęto uchwałę, nie za pana kadencji, broń Boże, że pierwszoligowe kluby nie muszą szkolić młodzieży. Do tego trzeba wrócić.
to jest w ogóle paranoja. To jest w ogóle paranoja.
Znaczy wycofano się z dobrej uchwały, która była kiedyś, że warunkiem gry w pierwszej lidze czy w drugiej lidze jest posiadanie określonej liczby grup młodzieżowych. Pod naciskiem klubów wycofano się.
Szkoły Mistrzostwa Sportowego wszystkiego nie załatwią, jeśli kluby pierwszoligowe nie będą szkolić młodych ludzi. Jeśli Paweł Janas, z którym rozmawiałem wielokrotnie, mówi: Darek, przetestowałem stu pięćdziesięciu zawodników i mam to, co mam. A więc mamy, panie Pawle, tych następców, których można teraz forować do pierwszej reprezentacji. Jak wygląda zaplecze tej naszej narodowej drużyny?
Też to, prawdę mówiąc, było ciężko robione, bo tak jak mówiliśmy, sto pięćdziesięciu zawodników jest i część sprawdziła się, część się nie sprawdziła, od, nowo, od nowa do nich wracamy, ale tak jak mówię, no nie jest to najlepiej. No na pewno nie mamy takiego wyboru jak w Anglii czy gdzie indziej, gdzie ta młodzież jest. Ja jedno mogę powiedzieć, powiedzieć, na przykład w niektórych klubach naprawdę dobra idzie praca z młodzieżą. Nawet w Amice Wronki, gdzie jest dwustu piłkarzy, trenuje młodych, którzy się uczą i myślę, że to będzie owocowało. Ale jestem też za tym, że każdy klub ligowy powinien mieć młodzież.
Co jeszcze w waszej gestii jest, jeśli chodzi...
Zwróćcie, zwróćcie uwagę, panowie. Młodzież zawsze mieliśmy, mamy i pewnie będziemy mieli bardzo dobrą. Patrzymy na pierwszą reprezentację, rzeczywiście zawód. Natomiast nasi juniorzy, wicemistrzowie Europy. Kolejny młodszy rocznik juniorów tydzień temu awansował do finału Mistrzostw Europy.
Panie prezesie, ale tak się dzieje od lat, tylko potem nie ma przekładni na pierwszą reprezentację.
I tak dalej, i tak. Nie, ale, ale już wiele, wiele lat temu Kazimierz Górski powiedział, to są wspaniali chłopcy i mając lat siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście nagle się zatrzymują. Nagle dlaczego?
Dlaczego?
Ciągle pozostaje pytanie dlaczego. Wydaje mi się, że system szkolenia w klubach, system przejścia z tego futbolu juniorskiego do seniorskiego jest niewłaściwy.
A dlaczego za czasów Zbyszka Bońka, grającego Zbyszka Bońka i jego poprzedników znamienitych nie zatrzymywali się tak, jak się teraz zatrzymują?
Trudno na to pytanie.
Ja bym nie powiedział, że się nie zatrzymywali, bo jakbyśmy popatrzyli, to nas było dużo i tylko nieliczni doszli.
No ja, można, można taki jeden wniosek można by było wyciągnąć.
Także
Przede wszystkim jak myśmy grali w piłkę, to nie było wyjazdów za granicę, prawda? Teraz taki temat nie istnieje, żeby komuś zabronić. Jest demokracja, każdy jest wolny, każdy może pracować tam, gdzie mu się podoba i tam, gdzie jest na niego zapotrzebowanie. Ale proszę wziąć pod uwagę, że dzisiaj chyba około stu sześćdziesięciu czy stu pięćdziesięciu, nie wiem, z polskich piłkarzy to gdzieś tam za granicą
Gra.
No tak, Zbyszko, ale Szwedzi też wyjeżdżają.
gra jakiś wiek. Jeżeli... Tak, ale Szwedzi mają troszeczkę inną mentalność niż, niż Polacy, bo my właśnie bardziej są profesjonalni, bardziej są zawodowi.
Bardziej profesjonalnie.
Jest ten jakiś jednolity cykl szkolenia od dołu do góry, są takie same programy, podobnie się, podobnie się szkoli, ta liga jest y, czysta, prawda, nie ma tyle różnych, różnych pomysłów. Musimy to zmienić, to jest bardzo ważne. Ja muszę na przykład dzisiaj...
Dziś, gdy dowiedzieli się kibice, że panowie będziecie w telewizyjnym studiu, oczywiście dzwonili do redakcji. Nie brak było głosu, że może te pieniądze, które pompowane są w pierwszą reprezentację, która kolejny raz zawodzi kibiców, to może lepiej te pieniądze przeznaczyć na młodych ludzi i poczekać, po prostu świadomie poczekać. Bo jedno nie ulega wątpliwości, niech
Znaczy, jeśli...
Ale tu myślę, że
pan odpowie, panie
Jeśli chce...
Michał ma bardzo ciekawą rzecz do powiedzenia a propos, myślę, o
prezesie. Proszę bardzo.
Tak, a co?
tych właśnie, o tych finansach, żeśmy rozmawiali.
To znaczy, jeśli chodzi o finanse, pierwsza reprezentacja musi dużo kosztować, tak na całym świecie. Natomiast racjonalność wydawania tych środków będzie zbadana. Nasz Wydział Finansowy dokona analizy, czy te duże pieniądze zostały wydane akurat tak, jak wydane być powinny. I to już wcześniej mówiliśmy, system premiowania będzie całkiem inny niż do tej pory.
Tak.
Będzie taki jak, jak w Anglii, w Szkocji, we Włoszech i w wielu, wielu, w większości, a może we wszystkich krajach.
Proszę, proszę zwrócić pod uwagę, że myśmy przyszli, zastali pewien stan I myśmy do końca, nie, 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 to, to, to nawet jakbyś nas obwiniał, to my się do tego, że skorośmy nie weszli, to nie jest wina Piechni, wina Wójcika czy kogoś, jest to wszystkich naszych, że tak powiem, wina.
Ale ja panów tutaj nie obwiniam za to.
Natomiast myśmy pewien stan zastaliśmy, do końca starali się jak najbardziej wszystkim dogodzić i pomóc, żeby ten sukces został odniesiony. Teraz musimy sobie, nie może być tak, że na przykład na reprezentację młodzieżowej idzie dwa procent czy trzy procent budżetu, a na pierwszą reprezentację osiemdziesiąt czy siedemdziesiąt. To trzeba po prostu te rzeczy jakoś yy, wypośrodkować. Trzeba na pewno bardziej, bardziej płacić za...
A ilość okręgowych związków piłki nożnej, a pieniądze na szkolenie, to wszystko jest całe mnóstwo pracy przed wami.
Oczywiście, to jest cały, cały skomplikowany mechanizm i my na pewno teraz się tym, że tak powiem, zajmiemy. Będziemy starali się wprowadzić pewne, pewne zmiany, zrobić jakiś system taki, który będzie, że tak powiem, bardziej sprawiedliwy, uczciwy, który spowoduje, że będziemy mogli też przeznaczyć pieniądze na młodzież, na piłkarstwo młodzieżowe, na drugą reprezentację. To musi być jakoś, jakoś proporcjonalnie, aczkolwiek wiadomo, że wizytówką reprezentacji jest, wizytówką związku na pewno jest pierwsza reprezentacja.
W związku.
Tematów mnóstwo, jak zwykle nie wyczerpiemy ich w jednym spotkaniu podczas sportowej niedzieli. Często panów zapraszam, ale będę to czynił.
No teraz, teraz będzie gorąco.
Piłka w każdym kraju jest sportem numer jeden.
<laughs>
Chociaż idzie zima.
Myślę, że temat numer jeden to ten, czy Janusz Wójcik powinien zostać, czy też powinien odejść. Nie zamierzam w tym momencie bronić Janusza Wójcika, ale chciałem tylko powiedzieć, że bez wątpienia, oprócz tego, że nie udało mu się osiągnąć tego, co obiecywał i deklarował, czyli awansu do finałów Mistrzostw Europy, udało mu się osiągnąć mianowicie zainteresowanie, czy powrót do nadziei i marzeń. Dziś jesteśmy z nich odarci, oby, nie wiem czy jemu, czy następcy, udało się te marzenia w końcu zrealizować. Z panów pomocą.
A na razie cieszmy się, cieszmy się tym, co mamy. Gratulujmy jeszcze raz Pawłowi i ściskajmy kciuki, aby y, jego drużyna awansowała do finałów olimpijskich, bo drużyna Janusza Wójcika też tak zaczynała od udziału, bardzo wspaniałego udziału w olimpiadzie.
Bardzo proszę, Zbyszek.
No można powiedzieć, że teraz sytuacja się odwróciła. Na pewno przez te siedem osiem miesięcy reprezentacją wiodącą będzie ta zapomniana i do tego musimy się przyznać, reprezentacja młodzieżowa Pawła Janasa, który ma do osiągnięcia swój cel.
Młodzieżowa.
Na pewno będziemy im wszystkim, będziemy im pomagali w celu osiągnięcia tego celu. Natomiast drużyna pierwsza na pewno szybko dojdziemy do jakiegoś wniosków konkretnych. Będziemy budowali, mamy prawie osiem dziewięć miesięcy na budowanie zespołu, który na jesień rozpocznie eliminację do Mistrzostw Świata. Już na wiosnę mamy bardzo kapitalne mecze Holandia, Francja, Hiszpania, mecze towarzyskie, które będą jakimś takim papierkiem lakmusowym.
Dziękuję bardzo, proszę Państwa. Mam nadzieję, że jak Janusz Wójcik wyzdrowieje, pojawi się w naszym studiu, przynajmniej żeby mógł spotkać się z telewidzami i powiedzieć, wypowiedzieć swój punkt widzenia w panów towarzystwie, który będziecie mieli już przemyślenia i pewne decyzje. Dziękuję bardzo. Życzę powodzenia, Paweł, w meczach barażowych. Proszę Państwa, jeszcze na koniec wracamy do wydarzeń dnia w kraju.